Czytanie z Księgi Rodzaju. Kiedy Pan Bóg widział, że wielka jest niegodziwość ludzi na ziemi i że usposobienie ich jest wciąż złe, żałował, że stworzył ludzi na ziemi i zasmucił się. Wreszcie Pan rzekł: zgładzę ludzi, których stworzyłem, z powierzchni ziemi. Ludzi, zwierzęta, gady i płazy i ptaki powietrzne, bo żal mi, że ich stworzyłem. Tylko Noe znalazł upodobanie w oczach Boga. A potem Pan rzekł do Noego: wejdź wraz z całą twą rodziną do arki, bo przekonałem się, że tylko ty jesteś wobec mnie prawy wśród tego pokolenia. Z wszelkich zwierząt czystych weź z sobą siedem samców i siedem samic, ze zwierząt zaś nieczystych po jednej parze, samica i, samic, i samca. Również i z ptactwa po siedem samców i po siedem samic, aby w ten sposób zachować ich potomstwo dla całej ziemi. Bo za siedem dni spuszczę na ziemię deszcz, który będzie padał czterdzieści dni i czterdzieści nocy, aby wyniszczyć wszystko, co istnieje na powierzchni ziemi, cokolwiek stworzyłem. I spełnił Noe wszystko tak, jak mu Pan polecił. A gdy upłynęło siedem dni, wody potopu spadły na ziemię. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Pan ześle pokój swojemu ludowi.
Pan ześle pokój swojemu ludowi.
Oddajcie Panu, synowie Boży, oddajcie Panu chwałę i sławcie Jego potęgę. Oddajcie Panu chwałę Jego imieniu. Na świętym dziedzińcu uwielbiajcie Pana.
Pan ześle pokój swojemu ludowi.
Ponad wodami głos Pański, Pan ponad wód bezmiarem. Głos Pana potężny, głos Pana pełen dostojeństwa.
Pan ześle pokój swojemu ludowi.
Głos Pana zgina dęby i ogałaca lasy, a w Jego świątyni wszyscy wołają chwała. Pan zasiadł nad potopem, Pan jako król zasiada na wieki.
Pan ześle pokój swojemu ludowi.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Otwórz, Panie, nasze serca, abyśmy uważnie słuchali słów Syna Twojego.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Uczniowie Jezusa zapomnieli wziąć chlebów i tylko jeden chleb mieli ze sobą w łodzi. Wtedy Jezus im przykazał: uważajcie, strzeżcie się kwasu faryzeuszów i kwasu Heroda. Oni zaczęli rozprawiać między sobą o tym, że nie mają chleba. Jezus zauważył to i rzekł im: czemu rozprawiacie o tym, że nie macie chleba? Jeszcze nie pojmujecie i nie rozumiecie, tak otępiały macie umysł. Macie oczy, a nie widzicie, macie uszy, a nie słyszycie. Nie pamiętacie, ile zebraliście koszów pełnych ułomków, kiedy połamałem pięć chlebów dla pięciu tysięcy? Odpowiedzieli mu: dwanaście. A kiedy połamałem siedem chlebów dla czterech tysięcy, ile zebraliście koszów pełnych ułomków? Odpowiedzieli: siedem. I rzekł im: jeszcze nie rozumiecie? Oto słowo Pańskie.
Panie Jezu, Twoi uczniowie zamartwiali się tym, że mają za mało chleba. Zapomnieli, że Ty jesteś w stanie pomnożyć. I chcesz, aby bardziej niż chlebem przejmowali się czymś innym. Tak przestrzegasz przed kwasem faryzeuszów i Heroda. Czemu, czemu zamartwiamy się sprawami mniej ważnymi? Ktoś powie, ale przecież dzisiaj nie ma faryzeuszów, <clears throat> nie ma Heroda. A czy nie ma podobnych do nich ludzi? Czy nie ma takich jak Herod, który żył z żoną swojego brata i potem zabił Jana Chrzciciela? Czy nie ma faryzeuszów, ludzi udających, obnoszących się jakoby swoją pobożnością, ale tak naprawdę to Ciebie nie uznających? Tak dzisiaj nie brakuje katolików, takich, którzy się uważają za katolików, ale czy żyją tak jak Ty chcesz, tak jak Ty przykazałeś? No i pozostaje pytanie, czy tak zawsze będzie? Czy będziesz Ty obojętnie mógł na to wszystko patrzeć, co się dzieje, na to zło, które się obnosi, które się obnosi. Ludzie chwalą się tym, tak? Straszny wpis. Chcę mieć z tobą aborcję. Takie są w tej chwili. Takie są w tej chwili propozycje. I to ma być synonim wolności, ponieważ mogę zabić. I pytanie, Panie Jezu, jak długo tak jeszcze będzie? Odpowiedź w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Tak, w czasach Noego <clears throat> też byli ludzie podobnie żyjących, grzeszący. Wydawało im się, że to będzie wiecznie, a kiedy Noe budował arkę, to wyśmiewali go, ale głupi. Tak, I wiedzmy, że wszyscy zginęli w wodach potopu, a ostał się jedynie Noe wraz ze swoją rodziną. I to czeka dzisiejszy świat. Czy to będzie woda, czy jakaś inna klęska straszna, to Ty, Panie Jezu, tylko wiesz. Ale oczywiście nie pragniemy kary, tak jak i Ty nie pragniesz kary, ale opamiętania się ludzi. Opamiętania się. Panie Jezu, prosimy Cię, czyń to przez nas, czyń to przez nas, byśmy ludzi potrafili tak oświecać, jak, jakie głupstwa robią, żeby żałowali za grzechy, zadośćuczynili. Za takich się modlimy. Za tych wszystkich, szczególnie, którzy biorą udział w tych demonstracjach domagających się prawa do aborcji. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za ludzi zabłąkanych, smutnych, aby znaleźli pocieszenie w Jezusie. Ciebie prosimy.
Panie. Módlmy się w intencji tej mszy świętej za zmarłą Annę Łytek o chwałę nieba. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o to, abyśmy się przygotowali na ten dni postu, czterdzieści dni, tak jakby to były nasze ostatnie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się, aby jak najwięcej ludzi rozpoznało te czasy i to, co po nich może być, aby właśnie w czasie postu mieli okazję na nawrócenie do Boga. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Panie Boże, przymnóż nam wiary, nadziei, miłości, ale proszę Cię równocześnie o największy dar, jaki możesz dać człowiekowi, to jest zbawienie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Pani, we wszystkich intencjach Matki Bożej. Matko Boża, wstawiaj się za nami. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Oddalenia złagodzenia gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenia królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w naszej Ojczyźnie i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Modlimy się za naszą Ojczyznę, aby była wierna Bogu, Krzyżowi Ewangelii, a wypełnienie jasnogórskich ślubów narodu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o miłość i zgodę w naszych rodzinach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Spokój duszy siostry Hani. Wysłuchaj nas, Panie, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zatwardziałych grzeszników, którzy ranią Boga. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
W intencji pewnej osoby łaskę uzdrowienia, jeśli to jest zgodne z wolą Bożą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O szczęśliwy przebieg jutrzejszej operacji Tomka oraz o błogosławieństwo i Boże prowadzenie dla lekarzy, którzy będą ją przeprowadzali. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie, Ty znasz nasze serca. Proszę, ogarnij serce miłością tych osób, które postanawiają odłączyć się od złych nawyków, od, od, od swoich złych postanowień. I proszę Cię, wlej w ich serca wiarę, nadzieję i Twoją miłość, by wytrwali w postanowieniach. Ciebie prosimy.
O zdrowie dla Oli, która tutaj, Panie Jezu, Ciebie prawie codziennie adorowała. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkie dzieciaki, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. I o pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Boże, Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym, za zastępstwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.